Idź tam do góry, zobaczysz. Ja będę wyciągał kołki. Wystarczy, że tak pokażę.
Tak, tak.
Słoneczko piękne, proszę. Matka Boska nam podała.
Matka Boża chciała, ażeby właśnie to poświęcenie się odbyło przy pięknej pogodzie. I właśnie oto Matka Boża będzie nas szczególnie też wspierać, tu naszą parafię, w tym właśnie, gdy patrzy tam na drogę w kierunku parafii. Przedtem była w takim miejscu, no nie za bardzo, bo koło stawu tam i woda zalewała i samochody chlapały, a teraz tutaj w tym miejscu więc szczególnie właśnie ta figurka więc będzie bardziej bezpieczna. A więc teraz poświęcę właśnie tę odnowioną i przeniesioną właśnie figurę. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Pan z wami. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię, wysławiamy, Ty uczyniłeś wielkie rzeczy Najświętszej Marii Pannie, wybierając ją na matkę swego Syna oraz naszego Zbawiciela. Ona stała się błogosławioną między niewiastami, bo uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Pana. Pobłogosław, Panie, tą figurę. Niech nam przypomina, że Maryja jest Matką Chrystusa i naszą Matką, do której możemy się uciec w każdej potrzebie. Spraw także, byśmy jak ona naśladowali Chrystusa, przez Chrystusa Pana naszego. Teraz zespół właśnie Kuźnia rozpocznie litanię do Matki Bożej.
Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, Matko Apostołowa, Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Matko Kościoła, módl się za nami. Panno roztropna, Panno czcigodna, Panno sławiona, módl się za nami. Panno można, Panno łaskawa, Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, stolicą mądrości, przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławnej pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, Arko Przymierza, Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, uzdrowienie Chorych, ucieczką grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, Królowo proroków, Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, Królowo wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, Królowo bez skazy pierworodnej poczęta, Królowo wniebowzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, Królowo pokoju, Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przemóż nam, Panie, przemóż nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie.
Słuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja, bo zmartwychwstał.
Pan prawdziwy, alleluja.
Módlmy się, Boże, któryś raczył weselić świat przez zmartwychwstanie Syna swego naszego Pana Jezusa Chrystusa. Daj prosimy, byśmy przez Rodzicielkę Marię Pannę dostąpili radości życia wiecznego przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Pod Twoją obronę uciekamy się. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych. Od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Chwalebna, błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synowi nas polecaj, Synowi swojemu nas
swojemu Więc teraz zespół będzie grał pieśń, a potem wszyscy już pójdziemy do szkoły.
Do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wielki głos, jak Maryja woła nas. Pójdziesz do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, przyszedł czas. Pójdziesz do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, przyszedł czas. I też śpiewają, Maryję wychwalają. Słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, a śpiewają. Słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, a śpiewają.